Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Witam Was w kolejnym filmie, witam Was na moim kanale, cieszę się, że jesteście. Jeśli jesteście jedną z tych osób, które siedzą w pomadach, są w pomadowej grze już od kilku lat, to na pewno kojarzycie markę Scarecrow, która kiedyś była dostępna w Polsce. Ja pamiętam, że jak zaczynałem pracę w barbershopie, czyli jakieś 6 lat temu, mieliśmy na półkach produkty tej marki, na przykład ten oto produkt. I były to bardzo fajne produkty, zarówno pod względem performance'u, tego jak się zachowują na włosach, jak i ceny. Później ta marka gdzieś tam sobie zniknęła, nie była dostępna w Polsce, a dzisiaj ponownie wraca do kraju, a to za sprawą nowego dystrybutora. I dzisiaj właśnie premierowo chciałbym opowiedzieć Wam o 4 produktach do stylizacji włosów właśnie marki Scarecrow. Także zapnijcie pasy i lecimy.
Na pierwszy ogień idzie chyba najbardziej znana i lubiana pomada od Włochów, czyli Psyco. Według producenta jest to produkt wodny, który ma zapewnić nam mocny chwyt i matowe wykończenie na włosach. Pasta mieści się w metalowej puszce o pojemności 113 gramów z zakręcanym wieczkiem. Pucha jest biało-szara z czerwonymi śladami krwi i charakterystycznym strachem w centrum wieczka. Pod spodem opakowania krótki opis i skład produktu. Psyco to najbardziej rzucająca się w oczy pomada, jeśli chodzi o design. W składzie m.in. woda, ozokeryt, czyli tzw. wosk ziemny, glinka kaolin, wosk karnauba, uwodorniony olej rycynowy czy wazelina. Pasta ma biały kolor i jest lekko połyskująca w puszce. Ma słodki zapach, którego do końca nie potrafię zdefiniować, ale jest całkiem przyjemny. Pomada wybiera się bardzo łatwo, jest kremowa, rozciera się również bez problemu. Aplikuje się na włosy bardzo gładko i przyjemnie, bez ciągnięcia czy szarpania. Podczas czesania może stawiać delikatny opór. Zapewnia fajny mat i średni chwyt, taki do przeczesania ręką. Jest plastyczna i nada się do wszystkich luźnych fryzur typu quiff, crop czy ostatnio popularny fringe.
Drugim produktem, o którym Wam opowiem, jest pomada Franky. Według producenta jest to pasta wodna o lekkim chwycie i matowym wykończeniu. Tym razem puszka jest niebieska, a tytułowy strach wygląda nieco jak Frankenstein, stąd prawdopodobnie nazwa pomady. Pojemność to również 113 gramów. W składzie m.in. woda, ozokeryt, wazelina, wosk karnauba, gliceryna, uwodorniony olej rycynowy itd. Skład podobny do pomady Psyco, lecz ciut dłuższy i niektóre substancje zmieniły swoje miejsce. Pasta ma kawowy kolor i lekko połyskuje. Odznacza się intensywnym kokosowym zapachem. Wybiera się również bardzo łatwo i rozciera bez oporu. Zostawia na dłoniach taki lekki film. Podobnie jak w przypadku Psyco. Nie rozciera się do zera. Aplikacja na włosy jest w porządku, jedynie z lekkim oporem. Nie występuje tu żadne ciągnięcie czy szarpanie włosów podczas aplikacji. Pomada skleja włosy w grubsze widoczne pasma. Nie schnie do suchego matu, daje raczej takie naturalne wykończenie, jak ja to nazywam, tak zwanych zdrowych włosów. Chwyt jest średni i przez większość dnia czuć na włosach delikatny film. Polecałbym ją do układania raczej bardziej czesanych fryzur niż luźnych. Kolejnym bardzo znanym produktem do układania włosów zaraz po matowej pomadzie Scarecrow jest Shining, czyli według producenta żelowa pomada wodna o mocnym chwycie i znaczącym połysku. Tym razem puszka jest jednolicie czarna z żółto-brązowymi grafikami. No a co w środku? W składzie pomady znajdziemy m.in. wodę, uwodorniony olej rycynowy, glicerynę i inne typowe dla pomady wodnej substancje, których nazw nie wymienię, ponieważ troszkę łamią język. Pomada jest transparentna w pomarańczowym kolorze, a jej zapach to klasyczna kolońska i męska kompozycja zapachowa. Pomada wybiera się bardzo łatwo i rozciera bez problemu. Jest żelowa, lepka i gęsta. Aplikuje się na włosy bezproblemowo, bardzo gładko. To samo przy czesaniu, grzebień sunie przez włosy bez problemu. Pomada, mimo że to klasyczny gel type, to jednak nie robi takiej typowej suchej skorupy na włosach, co uważam, że jest dużym plusem. Zapewnia natomiast widoczny połysk i całkiem mocny chwyt, który delikatnie słabnie pod koniec dnia. Pomada zmywa się bez problemu samą wodą i wydaje mi się, że będzie najlepsza do takich klasycznych, ciasnych zaczesek typu side part albo slick.
Ostatnią pomadą w dzisiejszym zestawieniu jest Sicario, czyli również pomada wodna, dająca włosom połysk, ale o lekkim chwycie. Pomada mieści się w tej samej co reszta familii metalowej puszce o pojemności 113 gramów, ale w kolorze lazurowego turkusu. Na ściankach widać zadrapania i dziury po kulach, to z pewnością nawiązanie do Sicario, czyli tak zwanego hiszpańskiego płatnego zabójcy. Pomada w składzie bazowo podobna do pomady Shining, również jest transparentna, ale tym razem w kolorze żółtym, tudzież cytrynowym. Odznacza się mega przyjemnym zapachem winogron lub jakiegoś napoju energetycznego. Pomada wybiera się najłatwiej ze wszystkich, jest bardzo miękka i bardzo gładka. Rozcieranie i aplikacja jest bajecznie łatwa i prosta. Czesanie bez jakiegokolwiek szarpania, ciągnięcia włosów. Pomada zapewnia wysoki połysk, taki a la mokry Włoch. Chwyt jest bardzo delikatny, prawie znikomy. Myślę, że pomada sprawdzi się dobrze do luźnych fryzur w stylu mokrych włosów, loków i suchych, podniszczonych włosów, żeby nadać im po prostu zdrowy błysk. I również zmywa się bezproblemowo samą wodą. Pomady marki Scarecrow zawsze kojarzyły mi się jako dobre produkty do stylizacji w przystępnej cenie. Szczególnie kiedy kilka lat temu używałem ich w salonie. Także cieszy mnie powrót tej marki do Polski. Kosmetyki Scarecrow to na pewno fajna marka, która na powrót myślę, że znajdzie swoich fanów. Oferują szeroki przekrój produktów do układania włosów, poczynając od bardzo przyjemnej i obecnie pożądanej mocnej matowej pasty, poprzez naturalny mat, kończąc na klasycznym połysku w wersji z lekkim i mocnym chwytem. Pomady marki Scarecrow kupicie u oficjalnego dystrybutora, czyli sklepu ebarbershop.pl. A specjalnie dla Was przygotowałem też kod rabatowy dający Wam 10% na produkty marki Scarecrow. Kod znajdziecie na dole w opisie do tego filmu. Także serdecznie zapraszam, wpadnijcie do eBarbershop po swoje strachy, a ja Wam bardzo dziękuję. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, oczywiście zapraszam Was do sekcji poniżej. Nie zapomnijcie też o łapce w górę i subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi produkcjami. Dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się, pozdrowionka, hej.